Ale jakiej decyzji pan się spodziewa w tej sprawie pana Bąkiewicza?
Sytuacja. Ja przyznam szczerze, że nie widziałem dowodów, natomiast no, po to są prokuratorzy, którzy są podlegli prokuratorowi generalnemu w jakimś tam szczeblu, że ja będę oczekiwał tego, żeby przedstawić mi decyzję i przedstawić mi fakty.
Jak widać, Waldemara Żurka nie opuszcza bojowy nastrój. Po czystkach, jakich dokona na stanowiskach prezesów i wiceprezesów sądów powszechnych, postanowi włączyć się do sprawy rzekomego obrażania funkcjonariuszy Straży Granicznej i Żandarmerii przez Roberta Bąkiewicza.
Robert Bąkiewicz miałby być ścigany za rzekome naruszenie artykułu 226 kodeksu karnego, to jest znieważenia funkcjonariuszy. Natomiast z dostępnych materiałów wynika, że absolutnie najgorszym czynem, którego on się dopuścił, było zasugerowanie funkcjonariuszom, że robią za taksówki.
Czy nazwanie kogoś taksówkarzem to znieważenie? Co takiego ministrowi Żurkowi zrobili taksówkarze? Głos w tej sprawie zabrał sam zainteresowany.
Dzisiejsze spotkanie ministra sprawiedliwości Żurka z uzurpatorem, prokuratorem krajowym Kornelukiem prowadzone na mój temat i, jak rozumiem, szukanie powodu do postawienia mi zarzutów, a być może zamknięcia mnie w więzieniu, są wynikiem jednej, jedynej rzeczy. A mianowicie takiej, że pokazaliśmy, że rząd Donalda Tuska działa bezprawnie, przestępczo w procederze ściągania nielegalnych migrantów z Niemiec.
A być może określenie taksówkarz jest o wiele bardziej uwłaczające niż to, co mówiła Barbara Kurdej-Szatan.
Kur, kur, co tam się dzieje? To jest Straż Graniczna? Straż? To są maszyny bez serca, bez mózgu, bez niczego. Maszyny.
Kijk, alpaca's!
Geen paniek. Met Allianz Direct is alles makkelijk en snel geregeld. En je bespaart gemiddeld €300. Allianz Direct. Makkelijk en snel.
Żurek odniósł spektakularną porażkę w sprawie czystek, jakie przeprowadził.
Pierwsze kolegia sądów sprzeciwiły się odwołaniu prezesów na życzenie kierownika resortu.
Podczas kolegium Sądu Okręgowego w Gdańsku niemal jednogłośnie odrzucono wnioski resortu sprawiedliwości. Dotyczyły one odwołania wiceprezesa Sądu Okręgowego w Gdańsku Przemysława Jasinkiewicza oraz prezesa Sądu Rejonowego Gdańsk Południe Tomasza Jabłońskiego.
Skala poparcia dla obecnych władz tego sądu, o którym mówił pan redaktor, jest porażająca, bo tam stosunek głosów, z tego co mi wiadomo, był 10 do 1. Także rzeczywiście poparcie dla obecnego kierownictwa gdańskiego sądu jest w środowisku sędziowskim potężne.
Czy decyzje ministra Żurka mogą mieć znamiona osobistej zemsty na byłych kolegach?
W sprawie Waldemara Żurka sytuacja jest bardzo prosta. Uważa on, że sędziowie, którzy są powołani po 2018 roku, to nie są jego koledzy, ale środowisko sędziowskie ma zupełnie inną ocenę tej sytuacji. Widać to po głosowaniu, które Waldemar Żurek przegrał 10-1.
Dlatego, że sędziowie, którzy awansowali po 2018 roku, w zasadniczej części to są sędziowie, którzy na ten awans zasłużyli i środowisko sędziowskie o tym wie.
Mimo to minister Żurek idzie w zaparte.
Mówimy pierwsza prezes Sądu Najwyższego. A ja chcę, żebyśmy się przyzwyczajali do nomenklatury pełniąca obowiązki pierwszego prezesa Sądu Najwyższego, pełniąca obowiązki przewodniczącej Krajowej Rady Sądownictwa, bo te osoby wykonują faktycznie te obowiązki.
Pełniących obowiązki mówimy w sytuacjach, które są przejściowe, tymczasowe, intertemporalne. Taka sytuacja obecnie nie zachodzi, a posługiwanie się taką tytulaturą sugeruje lekceważenie i niezgodę na stan faktyczny.
Nowy minister sprawiedliwości sugeruje sędziom, że mogą odpowiadać za wyroki swoim majątkiem.
To jest droga cywilnoprawna i każdy, kto zasiada za tym stołem, wiedząc, że nie tworzy sądu, musi mieć świadomość, że wyjście z tego budynku może być dla niego najmniejszym prawnym problemem i faktycznym. Dlatego, że ja uważam, że wygenerowanie naprawdę milionowych odszkodowań to jest wygenerowanie przez kogoś. Nie możemy zrzucić tego na system. To zrobili ludzie.
To niecodzienna sytuacja.
Mamy do czynienia z bezprecedensową sytuacją, w której dochodzi już nie tyle do straszenia i wywoływania pewnej emocji karnej czy dyscyplinarnej, ale wręcz do emocji o charakterze cywilnoprawnym, czyli do odpowiedzialności o charakterze pieniężnym.
Minister Żurek stara się deprecjonować wszystkich tych, z którymi się nie zgadza, ale tym samym uderza w ustrój państwa. Marcin Bakalarski, Republika.